LunaDeLula, witam na moim kanale. Zapraszam na szwendanie się po klubie, na odcinek, który jest drugą częścią poprzedniego odcinka. Trzymajcie się i pa pa!
Dzisiaj to jest taki czas, słuchajcie, właściwie na zapoznanie się z nowym miejscem, z nowymi ludźmi, z nową pracą, tak? Więc dzisiaj też będzie taki troszkę dla nich sprawdzian. Eliminacje będą po każdym, że tak powiem, trzecim odcinku. Tak mogę to powiedzieć. Eliminacje będą różne, słuchajcie. Ja nie chciałabym, żeby to był jakiś taki konkurs ulubieńców, więc pewnie rzadko będą się pojawiać takie głosowania w ankietach. Zobaczymy sobie, obczaimy, jak te eliminacje będą tutaj wyglądać. Po prostu jeszcze muszę się nad tym zastanowić. Czy komuś dzwoni telefon? Dobra, Martyna, ty chciałaś siusiu, także leć sobie. Zobaczymy sobie tutaj innych simów też. O, okej, Filip chce pogadać z Robertem. Dobra, Serana jest skupiona, słuchajcie. Chcę zobaczyć ich pierwsze wrażenia po wejściu do klubu. Oczywiście Ignacy jest szczęśliwy, bo pewnie gdzieś tam konsolę już wypatrzył. Aleksandra jest szczęśliwa i Jagoda też. Jagoda, chodź tutaj do Aleksandry, pogadaj, bo chyba jeszcze się z nią tak bardzo nie zapoznałaś. Okej. Nasz przywódca stada, że tak będę go na razie nazywać. O wiem, tutaj przyrządzimy tak, na sprzedaż, nie, uzupełnimy tacę, żeby oni, wiem, że oni, wiecie, no są w pracy, ale też muszą, jak się na przykład uczy robić drinki, tak, no to też trzeba je próbować niestety, <laughs> albo stety. Dobra, zatrudnij miksologa, nie. Przyrządź drinki. Przygotuj napoje dla wszystkich. I dobra, musującą zebrę przygotujemy. Może na razie tych innych drinków nie. Niech oni spróbują, wiecie, tych drinków. Niech zobaczą, jak się te drinki robi przede wszystkim. No bo to też jest ważne. Serana, zagadaj sobie tutaj do Ignacego, poznaj go trochę. Opowiedz śmieszną historię, proszę bardzo. Robert, co ty tam taki zajęty jesteś tą komórką, co? O, biedny Filip, taki samotny. Poplotkuj z nim, popraw humor, żartuj o politykach. Dobra. Martyna, gdzie ty jesteś? W toalecie jeszcze, okej. Chodź szybko siusiaj, bo dużo rzeczy cię tutaj omija, moja droga. Zagadaj tutaj do koleżanek.
O, patrzcie, już się popisuje, już się popisuje. Tak, nikt na ciebie nie patrzy, bo wszyscy gadają oczywiście o sobie. <laughs> Ach, Szymon, daj im trochę fory, to ich pierwszy dzień. Co ty tam włączyłeś? Muzę pewnie jakąś. Słuchajcie, na razie w sumie wszyscy się lubią, tak można powiedzieć. Gadają sobie, porobiły się jakieś grupki. Gdzieś mi tutaj umknął chyba jeden sim. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie, wszyscy są. Dobra. Cała gromadka. Okej, co robi Robert? O, Robert jako pierwszy, słuchajcie, wziął sobie Drinasa. Serana. Tak jedno oko na Maroko, drugie na Chicago. <laughs> Dobra. Bierz tego drinka. Wszyscy biorą drinka i idą, słuchajcie, nikt nie chce z Szymonem gadać, boją się go. Martyna się tak rozgląda. Ej, mogę wziąć tego drinka, czy nie? <laughs> Okej. Kto jeszcze nie ma drinka, podchodzić. Bardzo proszę, Jagoda. Tak smakuje musująca zebra. Uczcie się, jak ją robić, bo to jest hit sezonu. A widzę, że Robert skończył drinki. Co on chce robić? Słuchać muzyki elektronicznej, okej. Tak, wszyscy z drinkami sobie rozmawiają. Szymon na razie, słuchajcie, trzyma się na uboczu. Jest szefem i po prostu, wiecie, musi też zachować ten pewien dystans. O, mój drogi, gdzie ty chcesz tańczyć? Wyszedł, zostawił ich, słuchajcie, samych. Może nie zdemolują tego klubu, co? W sumie to tylko 7 kasimów. O, patrzcie, tutaj Ignacy i Serana sobie gadają. Dwa gołąbeczki. Cykniemy im focie na pamiątkę, bo wiecie, że lubię to robić. <laughs> Z musującymi zebrami wszyscy. Aż się nie spodziewałam, wiecie, że ta gadka się tak tutaj między nimi rozwinie. Dziewczyny w trójkę trzymają się razem. Serana tutaj tak teraz na uboczu właśnie, bez dziewczyn. Bo tak wcześniej to właśnie zamiast tutaj Aleksandry to Serana z nimi sobie gadała. Robert rozprawia z Filipem, okej.
Zinnia. Zerguni Swarsa.
Co ty robisz? A gdzieś tutaj na zewnątrz. Słuchajcie, on nie może... Boże, ty się kiedyś spalisz, chłopie. On nie może żyć bez tych drinków. Znaczy bez robienia drinków, nie że bez drinków, bo on nie jest alkoholikiem. Chociaż w sumie nie wiem, <laughs> jak tak patrzę do tego kubeczka, to już sama nie wiem. Ale patrzcie, jakie umiejętności, kurde. Dobra, Aleksandra zdobyła umiejętności komediowe.
<laughs> Fajna muza leci. Ja się zastanawiam, czy oni się choć trochę denerwują, słuchajcie, dzisiejszym wieczorem, bo tak tutaj zabłysną, powiedzmy, za chwilę będziemy otwierać. Myślę, że mogą się troszkę bać. Dobrze, została chwila właściwie do otwarcia lokalu. Także ja bym poprosiła niektórych simów, żeby coś nam tutaj przyrządzili. Martyna, jako że już kiedyś zajmowała się przyrządzaniem babeczek, to mogłaby tutaj podejść do kuchni i zrobić kilka. Może jakieś, słuchajcie, wystawimy na sprzedaż. Z tym, że niestety tu jest taki problem, że jeżeli na przykład otworzę sklep i dam tutaj kilka obiektów na sprzedaż, to nagle wszyscy simowie, wiecie, będą się zajmować tylko tym i będą tylko w jednym miejscu, a tego bym nie chciała, więc to jest takie trochę też nieprzemyślane. Tak, teraz sprawdzamy, chyba nie mam nic wystawionego tutaj na sprzedaż. No właśnie dlatego, żeby simowie nie gromadzili się tylko w jednym miejscu. No niestety nie ma tutaj takiej opcji, żeby jednocześnie prowadzić klub nocny i jednocześnie mieć jakiś sklepik, tak? A żeby mieć klub <laughs> nocny na własność, to musiałam z niego zrobić sklep. No tak, tak to jest. Ktoś troszkę tego nie przemyślał, albo powinna być jakaś łatka, albo nawet dodatek, że można różne lokale sobie wziąć na własność. To by było fajne. No ale niestety jeszcze nie mamy takiej możliwości. Martyna, chodź tu do góry. Dobra, Szymon, jak tam? Zrobiłeś sobie drinka, co? Musisz jakoś przetrwać ten <laughs> dzień. Jezu. Dobra, tylko ich nie pozabijaj dzisiaj, proszę cię. Okej, widzę, że Ignacy tutaj leci do kibelka. Zebra go troszkę pogoniła. Serana, tak, ja cię proszę, weź pozmywaj. Nie wiem w ogóle, czy mamy tutaj jakiś zlew. Sprzątnij to. Nie mamy co, nie masz gdzie tego pozmywać. A tu u góry nie mamy zlewów? Czekajcie. A tu powinna być zmywarka, coś mi się wydaje. A jest tutaj zlew, jest. A, no to mogłabyś to posprzątać, kobieto. Aha, dobra, Jagoda już sprząta. Dobra, spoko. Okej, Jagoda chce się tutaj, słuchajcie, wykazać. Serana chciałaby zagadać do Szymona, ale się trochę boi go. Także podejdziemy tutaj i poznamy naszą rudowłosą koleżankę. Szymon, słuchaj, tutaj Martyna się stara, robi babeczki. Zdobyła umiejętność gotowania, także spoczko. Za chwilę powinny jakieś babeczki być.
Dobra. Bierz babeczki, odstaw je gdzieś, włożymy do lodówki, a później wyciągniemy w odpowiednim momencie. Chyba że i włożysz sobie do wyposażenia. Gdzie ty jesteś? Tutaj odkładasz, tak? Dobra, wiesz co, to zostawię. One chyba się tak nie zepsują do tego czasu. I tutaj Szymon, słuchajcie, otworzy nam sklep teraz. Może sklep, nasz klub, który jest właściwie sklepem. Dobra, otworzymy. Mam nadzieję, że zaczną przychodzić do nas goście. Ojej, na wszystkich, słuchajcie, ta zebra podziałała moczopędnie. To już spoko. Dobra, tu masz problem do dostępu. Więc to zrobimy to tak. Proszę bardzo, już jest otwarty. Wiem, że brak obiektów na sprzedaż, o to nam chodziło właśnie. Filip, ty sprzątaj po sobie, bo normalnie wiesz, tutaj musi być bardzo czysto. Proszę później skorzystać sobie z toalety. Robert, dobra, kto stanie za barem? Coś mi się wydaje, że Robert, proszę bardzo. Tutaj te dwie gruchające istoty trzeba rozdzielić. Proszę bardzo, Serana. Wiecie, ona tutaj pani z butiku, tak, i teraz ma stanąć za barem. <laughs> Także dla niej też będzie wyzwanie. Ty, mój drogi, miałeś ostatnio przygody jako DJ. Nie wiem, czy możesz na tym ćwiczyć w ogóle. Ćwicz, okej, ulepsz, zatrudnij, poćwicz sobie. O, biedny Filip, żeby tylko mi się nie posiusiał. Chodź tutaj, Szymon, musisz czuwać nad wszystkim. Umyj ręce, okej. Dobry pomysł. Biedny Filip, ciekawe, czy zdąży dojść do kibelka. Słuchajcie, na razie jeszcze nikogo nie ma. Ale Simowie myślę, że zaczną się schodzić. Już chyba idą. Mam taką nadzieję przynajmniej. Tak, idą, to dobrze. To dobrze, to dobrze, to dobrze. Ty, moja droga, chodź tutaj, chodź tu. O, ty chcesz zagadać do szefa, okej. Okej, dobra. Kogo by jeszcze, słuchajcie, rzucić na bar? Myślę, że Filipa, tylko niech on się wysiusia.
Hey, Wes. Chame Skurka.
Hej, goście, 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 chodźcie do nas. Dobra, niektórzy idą od razu na górę, nie wiem dlaczego.
Aha, tutaj jeszcze by się przydało tak, zablokować drzwi. Zablokuj dla wszystkich, wszystkich z wyjątkiem domowników, bo to jest ich taka strefa. Także spoko. Tutaj jakieś dziewczyny przyszły, słuchajcie, więc też musi być ktoś, kto nam tych gości przywita. Martyna, ty już pogadałaś z szefem? Dobra, to masz zadanie. O nie, dobra, okej. Jagoda tutaj przyleciała. Wiem, że ona chciała telewizor pooglądać, ale skoro jest tutaj, to możemy właśnie powitać klientów, słuchajcie. Nie będziemy tutaj rozmawiać na temat artykułów żadnych, bo nie mamy na razie nic na sprzedaż. Dobra, Serana, słuchajcie, tutaj ostro się barem zajmuje. Coś tam ze szklaneczkami robi. Serana, słuchaj, przyrządź drinka. Przygotuj, czekaj. Przyrządź drinka dla... Wybierzemy jakiegoś Sina, słuchajcie, Sina. Dobra, dla Paolo sobie. Tutaj zrobisz drinasa, a ty przygotuj drinka dla... O, dla Ignacego, spoko. Gdzie jest nasz szefo, szefuncio? Idzie do góry, słuchajcie. Chyba nie może tego słuchać. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O la la, Ignacy, czyżby twoja muzyka zwabiła tutaj jakąś damę? Nie powiem, żeby była ona jakoś mega wystrojona, ale dobra, czekaj, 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 zrobię ci zdjęcie tutaj przy tej konsoli. Daj szczadu, chłopie. I nie daj sobie wymówić, że jest inaczej. Dobra, idziemy tutaj. My też musimy oczywiście klientów powitać, także powitamy tutaj tą panią naszą miłą. Widzę, że Jagoda tutaj sobie świetnie radzi, słuchajcie. O, idzie też Aleksandra. <gasps> Aleksandra, czy ty pijesz w pracy? Nie, jesz babeczkę. Super. Super, ale to nie była babeczka dla ciebie. Dobra, jeszcze babeczki są, także spoko. Najwyżej komuś sprzedamy jakiegoś drinka, bo tak czasami też będziemy robić. Okej, jakiś Sławomir Kołodzi tutaj jest, także też go powitamy. Serana, jak wam tam idzie robienie tych drinów, co? Zrób mu tego drinka, nie wiem, tutaj trzeba im usuwać chyba te interakcje, żeby te drinki zostały przygotowane. Martyna się nudzi, widzę. Martyna się nudzi, dobra. A tutaj też simowie będą musieli, słuchajcie, zabawiać innych. Także będą musieli nawiązywać też kontakty i umilać po prostu gościom czas, tak? Tutaj też właśnie o to będzie chodzić. Serana, co ty robisz? Gdzie ty idziesz przygotować tego drinka? Gdzieś tam na zewnątrz? Wybrałeś sobie inny bar? Gdzie jest w ogóle ten Paolo?
Paolo, Paolo, no, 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 no. O, werbujesz klienta do baru, okej. <laughs> Trochę to dziwnie wygląda, ale dobra. Zrobisz tego drina, czy nie? O, chyba nie.
Nasha.
Chyba nie, słuchajcie. Nie wiem, dlaczego mieliśmy zatem go do wyboru. Gdzie jest Bartek? Boże, Bartek. Gdzie <laughs> jest Robert? I dlaczego jest tutaj? Robert, wiem, że jesteś głodny, dlatego pozwolę ci opuścić to stanowisko łaskawie i możesz sobie coś zjeść szybciutko. Zjedz na szybko, jogurt, proszę bardzo. Serana, fajnie by było, gdybyś chociaż ty wróciła tutaj mi na stanowisko pracy, chodź. Przygotuj drinka, przygotuj dla... Dobra, spróbuj dla Trevisa przygotować. Jeszcze jest mało ludzi, ale mam nadzieję, że tutaj się, słuchajcie, z biegiem czasu rozkręci wszystko.
Uniata, John Joe Vanessa.
Dobra, a ty możesz przygotować drinka na przykład dla tej dziewczyny? Przygotuj drinka dla... Tak, dla Marii.
Yarba.
Mam nadzieję, że jej się uda, słuchajcie. A jak Serena sobie radzi? Aha, dobra, widzę, że Travisa też miałaś tutaj zaprosić, co? I, ale słuchajcie, Paolo wraca. Chodź tutaj, Serena, chodź. Podejdź sobie tu. A tobie, mój drogi, co jest nie w smak? Ty sobie schodzisz. Dobra. Podejdź tutaj. Zobaczmy, co nasz szefuncio robi. O, widzę, że tutaj u góry rozkręca się po prostu, słuchajcie, prawdziwa impreza. Tak, ale jako szef wszystkich szefów nie możemy tutaj siedzieć. Ćwicz, przygotowanie, przyrządź drinka, przyrządź napoje dla wszystkich, przyrządź dla... Słuchajcie, przyrządzimy drinka dla tej lady. Może nam się przynajmniej uda. Martyna, a ty miałaś też drinka przygotować, tak? Który bar zajmujesz ten? Nie wiem, co teraz Szymon zrobi. Szymon, chodź tutaj. Okej. Zamieńcie ze sobą dwa słowa, moi drodzy, bo wy chyba jeszcze ze sobą nie gadaliście tak naprawdę dzisiaj. Słuchajcie, to jest taki pierwszy dzień tutaj, rozeznanie terenu i w ogóle. Okej, słuchajcie, Martyna przygotowała swojego pierwszego drinka. Także super, naprawdę. Teraz Szymon przygotuje tutaj dla kogoś. Martyna, skoro tak dobrze ci poszło, przyrządź drinka. Przygotuj drinka dla... Spróbuj dla tej kobiety.
Coś przygotować? O, patrzcie, jak się cieszy. Ja przygotowałam drinka. Nic nie rozlałam. <laughs> Za to mi gdzieś kamera uciekła. Słuchajcie, nie może być tak, że klient też, wiecie, siedzi, dostał tego drinka, sobie pije, a nie ma tutaj barmana, tak? Serana, chodź tutaj. Albo ktoś, kto nie gada z kimś. O, właśnie, Robert, chodź, zajmuj się barem. No to jest takie niegrzeczne, zostawić klienta samego, ale dobra, Szymon już przyszedł, bo będzie innego drina robić. Dobra. No, ci sobie siedzą i gadają tutaj. Nie wiem, czy to jest najlepsze wyjście, słuchajcie. Zajmuj się barem.
Banga Wexa?
Ale to jest pierwszy dzień, więc spoko. Słuchaj, zrób dla Zoi może drinka, co? Przyrządź drina dla Zoi, okej.
Alpha
Spróbuj. Spróbuj, Robert, przyrządzić jej drinka. Nie wiem dlaczego, ale do Roberta mi bardzo imię Bartek pasuje. Ulala, Szymonie. Widzę tutaj te twoje ruchy. Czemu nie przygotowałeś dla pani drinka? Przyrządź drinka, przyrządź drinka dla... Nie wiem, może ona jest daleko albo coś, zobaczymy. Albo już wyszła i będziemy ją ścigać poza barem. A nie, jest, już ma drinka. Zostaw ją, zostaw ją. Zostaw ją, Martyna. Także będziesz mogła sobie teraz pogadać z jakimiś gośćmi. O, tutaj masz klientów. Boże, jak to zabrzmiało. <laughs> Pogadaj sobie z nimi. Gdzie jest mój Robert? Robert, będziesz drinka przygotowywać, tak? Jagoda, ja mam tutaj złe przeczucie co do ciebie, że ty chcesz mi babeczki ukraść. Nie ma. Nie ma takich rzeczy. Możesz sobie coś zjeść. Znaczy, może nie gotuj na razie. Tylko po prostu zjedz. O, nie, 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 na szybko. Na szybko, proszę bardzo, płatki zbożowe. Okej, ta dwójka sobie dalej tutaj rozmawia. Ja widzę, że Serana bardzo tutaj się z mężczyznami chyba chce zaprzyjaźnić. Zresztą zobaczymy, jak to będzie. Okej, Ignacy. Boże, nie Ignacy, tylko Filip. Chodź tutaj do góry. Mi się przydasz tutaj. Posprzątaj. Zostaw tą Seranę. Serana, ty też się przemieść na chwilę. O, widzę, że tutaj sobie też wszyscy rozmawiają. Chodź, porozmawiasz z klientami, bo chyba jeszcze tego nie robiłaś. Powitaj, powitaj, powitaj.
Befite Shamagra. Grinoy.
Okej, Jagoda idzie. Nie powinna w sumie jeść tutaj przy klientach, ale dobra, no nie upilnujemy tutaj wszystkiego, to nawet się nie łudźmy. A co ty to, moja droga, robisz? Powitaj klienta.
Karamusti.
Patrzcie, weszłam w jakieś tam, dobra, ściany.
Szymon poszedł sobie potańczyć z paniami. No, gdzieś tutaj widzę, że nikt przy barze nie stoi. Aleksandra, proszę bardzo. Przyrządź drinka. Czy dla. Mało mamy tutaj ludzi. Spróbuj dla Zoi przygotować.
Oh, Harzoom? Oh, Nagoo.
Dobra, Ignacy, słuchajcie, tak stoi przy tej konsoli cały dzień. Także powitaj tutaj klientów. Idzie Robert. Co ty, Robert, zamierzasz? Chodź tutaj do góry. Chodź tutaj do góry, przydasz mi się na chwilkę. Podejdź tutaj. I wystawimy nasze babeczki, słuchajcie, na sprzedaż. Zobaczymy, czy ktoś się nimi tutaj zainteresuje. Tak, jak to towarzystwo wzajemnej adoracji u góry. Dobra, jest Serana tutaj, rozmawia z klientami, bardzo dobrze. Spróbuj kogoś zachęcić, słuchaj, do kupna. Jagoda, ty już zjadłaś? Dobrze. Porozmawiaj z tą panią. Odpowiadaj na pytania, zapytaj o zakres cenowy. Spróbujemy tutaj kogoś namówić, słuchajcie, na sprzedaż, na zakup naszych produktów. Martyna, co ty robisz? Dobra, Martyna tutaj gada z klientem, widzę. Odpowiadaj na pytania, rozmawiaj o jakichś tam preferencjach. Dobra, Aleksandra? Nie, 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 moja droga. Spróbujemy po prostu, żeby ktoś coś, wiecie co, kupił. Dokładnie, żeby ktoś coś, <laughs> biedny, biedny Filip sobie sprząta. Dobra. O, Szymon, słuchajcie, będzie się zajmować barem. Ty, mój drogi, za to mógłbyś przyrządzić drinka dla tutaj tej damy. Pójdziemy sobie do góry. Ktoś jest chętny na zakup babeczki? Widzę, że tutaj stoją jacyś... Jezu. Jak sępy po prostu. A tymi babeczkami nie mogę. Chodź tutaj, spróbuj ich namówić. Powitaj klienta, powitaj wszystkich. Ciekawe, czy uda nam się, słuchajcie, chociaż jedną babeczkę kupić. Chodź, Martyna, jesteś tutaj też potrzebna. Zobaczymy, czy coś się uda. Jak tam robisz tego drinka, mój drogi? Przyrządzaj, przyrządzaj. O, widzicie, ta jest najbardziej chętna.
Dag dag.
Słuchajcie, Serana jest tutaj zaznajomiona ze sprzedażą, także myślę, że to jest dla niej żaden problem. Jagoda, dobra, Jagoda poszła się zdrzemnąć. Także fajnie, wstawaj i na pewno w tej <laughs> koszulce nie pójdziesz mi tutaj rozmawiać z ludźmi. Także zmień strój na codzienny, codzienny jeden, proszę bardzo. I lecimy. Ktoś musi, słuchajcie, kupić babeczkę. Paolo jest tu zainteresowany. Powitaj klienta. Serana, widzę, też przejęła tutaj kontrolę. No i dobrze. Kto pierwszy, ten lepszy. Pochwal szczerze. <laughs> Odpowiadaj na pytania. Dobra, Jagoda, weź się za tą panią, powitaj klienta, pogadaj z panem, ubij targu, dokładnie, jazda. Zobaczymy, kto nam kupi tutaj coś. Szymon. Szymon po prostu nie wytrzymał, poszedł spać. Okej, widzę, że tu więcej simów pogrążyło się we śnie. Dobra. Skoro macie taką potrzebę, to spoko. Z tym, że dobrze by było, żeby Szymon wstał, bo to takie, wiecie, że on śpi niedobrze. Ale też wiadomo, nie zawsze się da tych simów po prostu upilnować i no, gdyby to też wszystko było od początku do końca takie, wiecie, wyreżyserowane, to też myślę, że nie byłoby zbyt fajnie. Chodź tutaj, pogadaj z ludźmi jeszcze. Pomóż im trochę, bo oni są jeszcze tacy nieopierzeni, więc na pewno miło będzie. Martyna, spróbuj jeszcze z Zoi tutaj trochę. A Serana, chodź, weź jeszcze tą w krzyżowy ogień tutaj <laughs> pytań. Widzicie, dlatego tutaj nie będę też robić zbyt często takich sprzedaży. Skupimy się też na tym klimatycznym, klubowym życiu. Okej, Paolo jest aktywny, także super. Troszkę dużo czasu im zajmuje sprzedaż tego wszystkiego. Jagoda, ciśnij tego chopa <laughs> bardziej, żeby coś kupił. Odpowiadaj na pytania. <laughs> Zapytaj o zakres cenowy. Proszę bardzo, bo będziemy tu siedzieć do nocy. A musimy ubić targu. Jak tam Ignacy? Ignacy poszedł spać, słuchajcie. Szymon, musisz im pomóc bardziej. Okej, dobra. Jest Paolo do podliczenia, także podliczymy go. Szef wszystkich szefów go podliczy. O ile w ogóle dojdzie do niego. Dobra, wszyscy inni simowie, którzy tutaj są, czyli tak, Serana sobie siedzi, więc spoko. Jagoda. Jagoda, chodź tutaj na chwilę, żebyś nie robiła też mi sztucznego tłoku. Jagoda, Serana, proszę tutaj sobie podejść.
Okej, podliczasz go, Szymon, tak? Dobra. Szymon tutaj teraz przejął inicjatywę, słuchajcie, także spoko. Dobra, Serana, weź sobie tą babeczkę, a nie, teraz nie możesz jej wziąć, bo jest wystawiona na sprzedaż. Dobra, sprzedajemy, sprzedajemy. Wiem, że tutaj tam zbytnio, wiecie, na babeczkach się nie dorobimy, nie? No ale dobra. Po prostu chciałam tylko, żeby oni zobaczyli, jak to będzie wyglądać, jak też będzie sprzedaż wyglądać i tak dalej. Okej, ja już będę tutaj simów posyłać do naszego magicznego domku. Także to byłby pierwszy dzień naszych simów, zobaczymy. To oczywiście, wiecie, to się jeszcze rozkręci wszystko. Jest też troszkę tak chaotycznie, bo jest dużo simów, każdy coś robi, ale myślę, że jakoś to ogarniemy i że ta seria Wam się spodoba. Także trzymajcie się, zapraszam na kolejny odcinek. Pa, pa!